Zobaczcie, jakie piękne, małe łowisko w lesie. Do niedawna było jeszcze mocno zarośnięte. I jeden z ojców postanowił zrobić takie łowisko tylko dla dzieci. Wkłada tu dosyć dużo pracy, co pokażę Wam dalej. A dzieci sobie tutaj łowią. Pan Marek praktycznie przy każdym stanowisku pomału zaczyna wykonywać taką infrastrukturę wędkarską, żeby dzieci miały gdzie siąść, jak potrzebują coś zjeść. I tak po kolei robi to. Jak to się mówi, systemem gospodarczym. Tutaj została wykonana taka tablica. Rodzice, którzy zezwolą, dzieci wyrażą na to zgodę, są publikowane ich zdjęcia z największymi okazami, jakie złowiły tutaj. No ale bobry zaczynają się do tego dobierać. Pan Marek to drutem siateczką taką drucianą ogrodził, żeby tego drzewa nie ścięły. O, tu jest wykonane takie stanowisko, gdzie po zawodach organizowanych dla dzieci mogą sobie siąść przy grillowanej kiełbasce, czy karczku, czy przy jakiejś innej potrawie grillowej, które robią im ich rodzice. I kolejna ławeczka, stanowisko, od którego to się wszystko zaczęło. To była pierwsza ławka zrobiona na tym łowisku. I zobaczcie, jeżeli się chce, trochę chęci i, i rodzic potrafi zrobić dużo dla swojego dziecka, jak również dla innych, żeby spędzały mile czas na łonie natury, a nie tylko przed komórką, komputerem i telewizorem. Wielki szacun, panie Marku, za to, co pan robi i myślę, że w najbliższym czasie spotkamy się i porozmawiamy przed kamerą, skąd pomysł i co zamierza jeszcze pan zrobić.